Witam kolegów hodowców, koleżanki hodowczynie, wszystkich sympatyków mojego kanału. Na wstępie chciałem Was zaprosić na aukcję charytatywną, którą organizuje przedstawiciel TJW Dawid Węgrzyniak dla dziecka, kolegi z ich oddziału. Jest wystawiony mój gołąbek, linka umieszczę tu pod filmem. Może też tu można kliknąć tego linka na filmie. Także zapraszam serdecznie do wsparcia tej aukcji. Jest to aukcja charytatywna. No a teraz propozycję mam dla młodych hodowców. No niestety z roztargnienia i z przeoczenia nie udało mi się zaobrączkować, czy przegapiłem obrączkowanie kilku gołąbków, więc wystawię je tutaj dla chętnych. Młodzi hodowcy mogą, jak chcą, coś sobie nabyć. Wygląda to w ten sposób, że będą kolejno opisane numerkami te młódki. Tu jest pierwszy młody, jest to syn mojego Herkulesa. Dodam tylko, że pełne dwie siostry w zeszłym roku lotowane, było takie same gniazdo, była ciemna i nakrapiana. Na młode loty miały po 4 konkursy na 5 wkładań. Samiczkę udało się zaobrączkować. Samczyk niestety miał za grubą nogę i go się zaobrączkować nie dało. Jest to połączenie z moich sztoli i Herkules. To jest jego ojciec, a matka jest ciemna. Założyłem mu żółty znacznik. Na aukcji będzie pod numerem 1. Gołąbek już zaszczepiony. Jego matka siedzi na kolejnych jajkach. Nie, nawet nie na jajkach, tylko tu jest mamusia. Nawet nie jajka, a już są kolejne takie młodziaki. Aha, tu jest przedmiot licytacji pod numerem 1. I za ile sobie tam hodowcy zaoferują, za tyle można go nabyć. Licytacja trwa do niedzieli, do godziny 20, bo tego nie powiedziałem. O, przepiękny samiec, naprawdę jest super. Można go oblatać, bo on taki akurat do odkładania. Pod numerem 2 na licytacji będzie oto tu ten niebieski. Jego ojciec też się nie dało zaobrączkować i też jest, znaczy minąłem go, po prostu podłożyłem pod inne gniazdo specjalnie. Tu jest drugi z gniazda zaobrączkowany, a tego dałem do innego gniazda i potem się zapomniało i został bez obrączki.
Także to jest rodzeństwo. Ojciec jest rudy. Tu jest jego tata. Z 2017 roku może będzie widać z tych moich takich rudych, brązowych. Może na zbliżeniu, ej nie bij. Na zbliżeniu może widać, o, on jest tak jasno rudy, że na filmie to wygląda jak niebieski. Akurat jest, to jest jego tata. Z rodziny właśnie moich rudych. A tu jest matka ze starej Grytki. Córka starej Grytki. Super, super lotniczka. A obecnie w rozpłodzie. Także pod numerem 2 ten niebieski z rudego i z Grytki. Dopowiem jeszcze, że jakby ktoś jakieś młódki chciał do lotu, to też po weekendzie będą kilka sztuk do wysyłki. Tu w rozpłodzie, bo akurat karmię rozpłód. Więc są tu też młódki, których mi będzie możliwość lotowania. A jestem tu, bo tu też są dwa młode bez obrączki. Tu jest ten młódek na aukcji charytatywnej, który jest. On już sam je i pije. Właśnie tam na chłopczyka, na dziecko od kolegi, od Darka Węgrzyniaka. Jak wspomniałem, tu pod tym filmem jest link do tej aukcji. A tu są te dwa młódki, które a już nie chciałem im nóg krzywdzić. One są po 10-letnim, 11-letnim moim starym gołębiu rozpłodowym. Z jednego lęgu tylko wspomnę, że młódek z tej samej pary, pełny brat, został sprzedany za 1400 zł na aukcji. A tu są dwa bez obrączki i zaraz je ponumerujemy. Pod numerem 3 na aukcji będzie ten nakrapiany z białym pstrym piórem, a pod numerem 4 ten nakrapiany. Zaraz tu pokażę matkę i ojca. Ten ma budowę, już ma kapitalną. Tu jest ojciec, 2010 rocznik. On jest super rozpłodowcem. <clears throat> Jego siostra to jest matka mojego słynnego Kubusia. O, tak to ujmę. A obok niego zaraz jego samica. Jej matka super moja lotniczka. A ojciec jest oryginałem od Jurka Koźlika, bratem olimpijki z Poznania, jak dobrze pamiętam.
On jest 2,10, ona jest do rozpłodu wychowana 2,18 rocznik, więc to są rodzice młódka tutaj oferowanego pod numerem 3 i pod numerem 4. I pod numerem 5 na aukcji będzie się znajdował ten młodziaczek, też bez obrączki. Samiczka, jest to wnuczka starej Grytki po mojej starej rozpłodowej samicy. Ta babcia w ogóle tu jest. O, to jest matka. Matka z 2012 roku. Ona ma uszkodzone skrzydło, ta matka, i w rogu tam naniosły. I też już jak odkładałem młode, to wraz z przełożeniem młodych, bo z rozpłodu przekładałem młode, w momencie przekładania okazało się, że jest bez obrączki. Wcześniej się w ogóle nie zorientowałem i musiałbym dorosłemu młodzikowi założyć obrączkę. Także pod numerem 5 na aukcji licytujemy tego młodziaka. Także założyłem jej niebieską skówkę. Aukcja do niedzieli, do 30 maja, do godziny 20. Kto da najwyższą ofertę, kto będzie chciał nabyć sobie te gołąbki, to do niego zostaną wysłane po pokryciu kosztu wysyłki. I tutaj mamy na nasze gołębie, nie, na giełda gołębi, tą aukcję charytatywną dla Kacperka dokładnie. I tu na samym dole jest koniec aukcji jest 5 czerwca i na samym dole jest ten młódek, którego pokazałem, 903. O młody z mojej hodowli. Tu jest strona internetowa, gdzie można zobaczyć szczegóły odnośnie tego chłopaka, na którego jest, na Kacperka, na którego jest ta licytacja. No jest to imbred na szaleńca. O, to jest ten młódek, którego tam było widać w rodowodzie, więc zapraszam do licytowania mojego gołąbka, ale także zapraszam do licytowania innych gołąbków.